No dobra, no to w takim razie ja cię muszę zapytać o tym, co ty sądzisz o, o odchudzaniu się ozempikiem.
O kurde, pff, no y, słabe to jest, dlatego że już Rada, y, amerykańska Rada Dopuszczenia tych leków już musi zamieszczać, że w ogóle on powoduje nowotwory. Znaczy ja nie kumam, dlaczego ludzie biorą leki, nie będąc chorymi. A po drugie to jest o tyle słabe, że biorą to wszyscy ludzie, którzy chcą schudnąć, nie mają ku temu żadnych wskazań lekarskich,
No bo to jest lek na cukrzycę, zaznaczmy.
dumpingując ceny na czarnym rynku, dostawiając go na prawo i na lewo. I to jest o tyle słabe przede wszystkim, że ludzie, którzy naprawdę go potrzebują, tego leku, ich nie stać na ten lek. Bo bogaci ludzie po prostu sobie powykupowali wszystko i płacą za to cztery razy, pięć razy więcej. To jest przede wszystkim słabe. Nie myślenie o innych, o tych, którzy naprawdę cierpią na chorobę i dla których to lekarstwem jest. A to, że człowiek głupi jest i się chwyta wszystkich, że tak powiem, dostępnych i łatwych też chyba, z tego co wiem, metod na to, żeby się odchudzać, no to to już wiemy, to jest stwierdzone od lat. No ale mam nadzieję, że ta głupota nie będzie przypłacana właśnie e, jakimiś poważnymi chorobami, bo to już wyszły te dane, badania, że no niestety, to w wielu przypadkach, zwłaszcza u tych, którzy nie są e, insulinoodporni, e, że to u nich wzmaga zachorowalność na nowotwory jelit chyba z tego, no to już jest przerypane.